Cześć wszystkim, Marek z tej strony, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie znowu zagramy w Sunkenland. Autor gry wydał kolejny update, który trochę mi tam namieszał w save'ie i trochę mi zajęło czasu, zanim udało mi się dojść do tego, jak to wszystko uruchomić, ale wygląda na to, że już działa. Jesteśmy przy kolejnej wyspie, tym razem wyspie maruderów i wygląda na to, że nie mają oni broni palnej, więc postanowiłem się za nich tutaj trochę zabrać. Okej. Strasznie odporni są ci ludzie, zauważyłem. Patrzcie, cztery celne strzały musiałem wpakować w niego z bełtu, żeby zadziałało, ale się udało. Dobra, chodź tu, kolego. Oż kurde, ten, ten potrafi strzelać. Dobra, trzeba się... I on ma, on ma jakieś trzy, trzy, trzy strzałowe jakieś dziadostwo. Dobra, musimy zejść z tego, z tego i... O ty! Gdzie on jest? Dobra, trafiony. O ile się ruszam, to widzę, że jest mu bardzo ciężko trafić. Dobra, pokonany. Gdzie jest ten, którego zdjęliśmy w pierwszej kolejności? Tu się stoczył. Nic przy sobie nie miał. Liczyłem na jakiś taki, wiecie, porządny spadek po nim, żebyśmy mogli sobie pocieszyć się jakąś, jakimś porząd- porządnickim łupem. Dobra, ten ma chyba kuszę. Nie, ma sztucer chyba. Dobra. O kurde. Liczyłem na to, że uda się. O ty mendo jedna. Dobra, leży. Ciekaw jestem, czy, czy będzie się dało podnieść to, co miał przy sobie, czym strzelał. Oczywiście, że nie. Za dobrze by było. O, ziemniaczki. To pewnie jest miedź, zgaduję. Jest bawełna. To jest dobra wyspa. Teraz wyszedł ten nowy update, o którym wspominałem przed chwilą. I w tym update'cie e, autor dodał możliwość przejmowania wysp, co ja uważam za bardzo fajną rzecz. To jest coś, co pozwala sprawić, żeby wyspa należała do nas, a nie do przeciwników, tylko musimy ją oczyścić. Trzeba postawić chorągiewkę. I po, po postawieniu chorągiewki ona będzie już nasza. Nie wiem, czy to, jak to dokładnie działa, bo nie zauważyłem, żeby przeciwnicy respawnowali się na, na wyspach po tym, jak je oczyścimy. O kurde, no. Dobra, szybko. Wydaje mi się, że to oni nas atakowali, jak byliśmy wtedy w wodzie, z, z wody. Nie wiem, czy pamiętacie parę dni w poprzednim odcinku. Kilku jakichś kolesi nas atakowało i to nie byli, nie były mutanty właśnie.
Okej. Dobra. Porządny topór widzę, że trafił się. Fajnie. I pałka. Uuu. Muzyka się zrobiła przyjemna. Czy to oznacza, że wyspa już jest oczyszczona? Czy przyjemna muzyka to też taki... Nie, nie. Widzę, że jeszcze jeden tam się kręci. Wydaje mi się, że te strzały w głowę powinny być ciutkie skuteczniejsze. O, na przykład w ten sposób. <laughs> Gdzie jesteś, kolego? Daj mi spadek po sobie. Gdzie on jest? A, zdispawnował się. Zauważyłem, że gra natychmiast dispawnuje przeciwników, ciała ich, jeżeli nie mają przy sobie niczego cennego. A jeżeli jest jakiś łup po takim ty- typku, to wtedy dopiero gra zostawia nam możliwość przeszukania ciała. No, nie wchodź do wody, proszę. Będzie mi łatwiej cię przeszukać. <laughs> O, o, jeszcze jeden. Dobra. Jeszcze jeden. Będziemy musieli sobie naprawić zbroję, bo mamy uszkodzoną, chociaż zdaje się, że możemy już odblokować nieco lepszej jakości coś. Dobra, udało się. Dwie ściereczki tylko. Uuu. Łe. <laughs> Dobra, zbierzmy bawełnę. I, po, I pozbierajmy sobie jeszcze tutaj te rzeczy. Uuu. Dobra, piciu. Żłopnięte. I resztę zabieram. Trzeba będzie odwiedzić moto, ten rower wodny, żeby zostawić graty w nim. I pobiegam po wyspie i pozbieram wszystkie te złomy i inne rzeczy, które tutaj leżą w dużych ilościach. Mm. Trzeba też pozbierać wszystkie te warzywka i inne rzeczy, bo wygląda na to, że... Czekajcie. Bo teraz jak od mamy od... O, mushroom soup. Nie. Mushroom bird soup, ok. No translation found for description. Ok, fajnie. E, tutaj mamy jeszcze jakiś... E, o, koktajl Mołotowa. To jest coś, co... O, a nie, to jest koton. Okej. Już mi się wydawało, że to jest kawa. <laughs> To mi przypominam, że muszę sobie nową kawę zrobić, bo właśnie skończyła mi się. O i patrzcie, tutaj jest ten e, ziółko do leczenia też trzeba będzie przy okazji zebrać. Wziąłem ze sobą jeden herbal medicine, żebyśmy mogli sobie go użyć w razie potrzeby. Dobra, niech to sobie tutaj leży. Od razu też i to zbiorę, skoro jest pod ręką. O, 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 dobra. I to, co potrzebujemy zbudować, zobaczcie, to jest to, Flag Maker. Według tego, co autor napisał tutaj u siebie na y, aktualności, czy to są te aktualności? Nie, to nie są te aktualności, chwilkę. A, jest, dobra. Tutaj mamy update do wersji zero czternaście i on tu napisał właśnie, że do, możliwość claimowania wyspy przez umieszczenie mar marking flag na wyspie, po tym jak tylko trzeba wszystkich przeciwników wcześniej wybić. Także zbudujemy sobie ten marking flag i, i będziemy musieli oznaczyć w ten sposób też wszystkie wyspy, które do tej pory oczyściliśmy z przeciwników, bo niewykluczone, że w tej, że kiedyś autor wprowadzi do tej gry konieczność oczyszczenia wyspy i zamarkowania jej flagą, inaczej na przykład będą się przeciwnicy respawnować, nie? Także warto będzie to zrobić. Na wszelki wypadek. Także wstawmy sobie to od razu, skoro... Mo- A, jeszcze jeden kawałek drewna? Kurczę. No. Daj się trafić, beczko głupia. Dobra. I zbudujmy sobie... I musimy jakiś system kolorystyczny opracować. A nasza baza jest na zielono zaznaczona. Tak, żebym robił... Wiecie co? Utrzymamy zielony kolor, a bazę zamienimy kolor na, na, na czerwony albo na coś w tym stylu. Chodzi o to, żeby, żeby było to bardzo jasne. Zielony myślę, że jest dobrym, dobrym sposobem na określenie, tu jest bezpiecznie, nie? Dobra, to zebrane. Będziemy musieli zrobić jednak kilka kursów tutaj na tą wyspę, bo nie przeszukałem jej nawet w połowie. Mam na myśli przez przeszukanie, mam na myśli zebranie materiałów, które tutaj po prostu sobie leżą. A już mam pełny plecak i pełny rower wodny, także będziemy musieli pojechać gdzieś do, do bazy i wrócić. Patrzcie, ile tutaj tego jest, kurczę. Mam nadzieję tylko, że nie znikną nam te przedmioty. No. Ciekawe, że tak działa przeszukiwanie. Pistol ammo, gun, gun parts. Kurczę, patrzcie ile tutaj. E, chyba, żebym na przykład jeszcze coś zeżarł. O, na przykład, to możemy... Ten pistol ammo bym pozbierał. Dobra. I co można by jeszcze ewentualnie zaryzykować? Chociaż te przedmioty nie powinny się zdispawnować, bo zauważyłem, że tutaj chyba nie, tak nie ma, żeby się coś dispawnowało. Także wrócę zaraz. O, tu widzę, że jeszcze kawałek miedzi jest, także będziemy mieli co robić w nocy, e, jeśli chodzi o przetapianie materiałów. Trochę udało mi się komponentów znaleźć, ale nie dużo. Niestety brak komponentów chroniczny bardzo spowalnia tutaj rozgrywkę. Ja już byśmy mogli mieć, wiecie, absolutnie wszystkie odblokowane rzeczy, gdyby nie chroniczny brak i ograniczanie nam dostępu do tych, do tych części. Dobra, gdzie jest nasza wyspa? Tam jest. Tam, tam musimy też wbić chorągiewkę. To jest ta pierwsza wyspa mutantów, którą oczyściliśmy. I tamta wyspa też jest oczyszczona już przez nas. Także będziemy musieli się wybrać potem, albo może od razu. I, i zostawić też chorągiewki w nich. I jeszcze... Ups! O, udało się. Dobra. <laughs> Już myślałem, że przesadziłem z skokiem. I na zielono. Dobra. O, patrzcie, zmieniła się ikona tej wyspy na, na żółtą kaczuszkę, tak jak była tam, tam, na tamtej wyspie. Myślałem, że to przypadek, a okazuje się, że podbite przez nas wyspy mają żółtą kaczkę w, w tym, w ikonie. Bardzo fajnie. <laughs> Jest to dosyć zabawne. Dobra, wracam na, do domu. A, jeszcze mamy tą naszą pierwszą wyspę, też można by w niej chorągiewkę zostawić.
Teraz będzie wszędzie pełno zielonych chorągiewek. Szkoda, że na tej mapie nie zmienia się ikonka informująca nas o tym, że wyspa została przejęta. Chociaż przynajmniej na czerwono są zaznaczone wyspy wrogie. Ale jestem całkiem przekonany, że, że... Chociaż może rzeczywiście... Hmm. Dobra, nieważne. O, są wszystkie te graty, patrzcie, wróciłem na wyspę. Dalej ją szabrować. Widzę, że wszystko, co zostawiliśmy, zostało. Były tu części do broni i trochę komponentów. Nie, a nie, komponen-, komponenty z, roz-, z rozebranego samochodu mi wypadły. Dobra, dokończę tutaj robotę i wracam do domu na, na dłużej. Będziemy trochę musieli pokraftować. Mamy, mamy już, nie wiem, prawie dziesięć komponentów chyba, więc powinniśmy być w stanie coś ciekawego z tego zmontować. Moim małym marzeniem jest zrobić sobie broń palną i zobaczymy, czy uda nam się coś w tym zakresie osiągnąć, ale nie, ponieważ komponenty są bardzo rzadkie i bardzo ciężko jest je dostać, to pominiemy pistolet skałkowy, mimo że mamy materiały na jego zbudowanie. I od razu bym celował w naprawienie tamtego M szesnaście, które mamy, którego części mamy. To by, myślę, że byłoby dużo lepszym rozwiązaniem niż marnować e, części i środki na jakieś pośrednie rozwiązania, jakim na przykład właśnie będzie pistolet skałkowy, czy rewolwer, czy podobne rzeczy, nie? Okej, tu mam ten topór, który z tego kolesia wypadł. On jest troszkę lepszy, bo on ma tutaj damage plus trzydzieści, a ten nasz kamienny toporek, on miał chyba damage plus dwadzieścia dwa. Więc niewielka różnica jest, ale jednak jest. Nie mogę powiedzieć, żeby była szczególnie odczuwalna. Pewnie jedno kliknięcie mniej jest, żeby ściąć drzewo albo coś w tym stylu. W changelogu autor tego nie wspomina, przynajmniej nie znalazłem tutaj żadnych informacji, ale wygląda na to, że zmieniła się mechanika działania hord, bo od kilku dni czasu gry nie nachodzą żadne. Nie było ani poprzedniego dnia, ani tego, chociaż z drugiej strony też może być to kwestia tego, że ostatnich kilka dni rzadko siedziałem tutaj w bazie i byłem raczej na występach gościnnych w innych wyspach, więc może to jest przyczyną. Trudno powiedzieć. Tak sobie też pomyślałem, bo mamy ogromne ilości nasion, naprawdę ich dużo jest i chyba wydaje mi się, że jest czas najwyższy, żebyśmy zbudowali sobie farmę, bo mamy bardzo dużo tutaj tych nasion, tych jest sporo, mamy teraz tą wełnę. Swoją drogą, co możemy z tej wełny zrobić? Czy możemy zrobić sobie więcej ściereczek? Mm. Zastanawiam się, zobaczmy. Tutaj nie widzę. Możemy zrobić sobie ciepłą kurtkę, która dodaje nam odporności, przy czym nasza kurtka, koszula wojskowa, patrzcie, daje nam plus jeden, więc to byłaby strata materiału. Mm, możemy zrobić z, z wełny Ściereczki. Czy to jest jedyne zastosowanie ty, tego? Chyba tak. To jest chyba poza tym bawełna, nie wełna, sorry. <laughs> Okej. Fajnie by było, gdybyśmy mogli gumę robić, bo mamy jej dosyć mało. Zużyliśmy sporo gumy na poprze- poprzednim odcinku na produkcji e, tych e, komponentów. W sumie to mógłbym zrobić jeszcze coś takiego. Takiego. I bierzmy się za budowanie. Dobra, możemy zbudować sobie kowadło i nawet nie wiem za bardzo, co z tym kowadłem możemy zrobić, także wstawiam je bardziej z ciekawości. Dobra, niech będzie sobie tutaj. Eee, eee, dobra, okej. I zobaczmy. Kowadło pozwoli nam... Uuu, możemy zrobić maczetę. Możemy zrobić topór, plus daje damage siedemdziesiąt. Włócznię żelazną. Uhuhu. Eleganciaro. Zróbmy sobie ten topór, bo on zrobi nam sporą różnicę, jeśli chodzi o wycinanie drzew. I przyspieszy nam bardzo znacząco robotę. Właśnie, przy okazji odkryłem, że możemy te rzeczy wieszać na ścianach. Że nie ma potrzeby tego wyłącznie sprzedawać. I wydaje mi się, że nawet ch- chyba ma to sens, żeby tego nie sprzedawać, ponieważ e, wartość tych przedmiotów jest tak niewielka, <laughs> że jest to trochę słabe. Pytanie teraz, tylko jedna, jedno pytanko. Czy możemy użyć tego dziadostwa, żeby to przenieść? Pick up. Tak. Okej, dobrze. Bo, bo poprzednio musiałem potłuc te rzeczy. Trochę żałuję, bo mieliśmy fajną tą porcelanową żółtą kaczkę. Na samym początku gry dostaliśmy i nie wiedziałem, że będzie można ją podnieść i ją rozwaliłem. Co jest trochę słabe. Zróbmy sobie tutaj nad wyrkiem lampkę nocną. <laughs> Można ją włączyć? A, out of power. Okej, bo musimy generator jeszcze zbudować. Dobra, to już wiemy, jakie mamy kolejne cele. I tutaj jeszcze mamy, mamy jeszcze taką szafkę. Zobaczmy. E, całkiem fajna. Stawmy ją sobie tutaj. Ciekaw jestem, czy możemy jakieś przedmioty na nich stawiać. E, czy mam tutaj coś jeszcze dekoracyjnego? Nie za bardzo. A spróbujmy to ułożyć, czekajcie. E, co? Nie? Nie? Tu? O, tak, dobra. E, przy okazji e, odcinek z tej gry w końcu zrobił Josh z kanału Let's Game It Out. O, można na tym stawiać rzeczy, fajnie. Bardzo fajnie. E, I Josh na tym kanale słynie z tego, że robi, że ogrywa właśnie takie niezależne, drobne indyczki, jak ta gra. I robi w tych grach absolutnie wszystko to, co, co autorzy nie chcą, żeby gracze robili w ich grach. <laughs> No i oczywiście zabudował całą mapę gry, cały świat zabudował tymi fundamentami, tylko że z drewna na bardzo dużej wysokości. Także one wszystkie wiszą w powietrzu i sobie można chodzić pomiędzy tymi wyspami bez najmniejszego trudu. Także na pewno autorzy gry są bardzo szczęśliwi, że Josh robi z, z odcinki z tego, bo <laughs> mogą się dowiedzieć, co działa, a co nie działa dobrze w ich grze i co trzeba poprawić. <laughs> Okej, tu jeszcze. Patrzcie, jak fajnie, elegancko. Plan jest taki, żebyśmy zbudowali dookoła obejścia e, jeszcze platformy, żeby przedmioty nam nie spadały pod wodę, bo trochę to jest słabe. O, przez przypadek tutaj coś posadziłem, nawet nie wiem co. E, zgaduję, że prawdopodobnie te nasiona. Dobra, niech sobie rosną, nie będzie mi to przeszkadzało. A ja w tym czasie postawię sobie fundamenty tutaj dookoła. Co? Co? Co, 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 co? <gasps> Zwiększył cenę. Czy mi się wydaje? Tak, podniosły się ceny fundamentów. Teraz są osiem kosztują. O kurde, kiedyś były bardzo tanie. Teraz widzę, że podnieśli ceny. Koszt, w sensie koszt budowy. To trochę słabo, no, bo... Bo to, to było strasznie fajne, że były takie tanie bazy w budowaniu. Teraz, teraz będzie to dużo mniej przyjemne. Kurde, szkoda, no. Chociaż z drugiej strony ten złom akurat bardzo łatwo jest znaleźć. Jeszcze dodatkowo autor, żeby ułatwić nam trochę życie, nam w sensie graczom, dodał mechanizm respawnu lootu. Także te rzeczy, które leżą, które znajdujemy, one co jak, w wodzie na przykład, one się co jakiś czas respawnują. O, o. Słyszę, że tutaj złole przyszli. Gdzie jesteście, dziady jedne? A, tu są. O ty! Dobra. Wykrakałem ich obecność. Okej, jeden pokonany. Jeszcze tylko... Jeszcze tylko czterech, pięciu pewnie. Wyobraźcie sobie, co by było w tej grze, jakby na przykład złole przypływali łodziami i byśmy potem te łodzie mogli sobie przejąć. <laughs> Można by nimi handlować. Albo rozbierać na części. To byłoby fajne. A tak to przypływają w pław przygłupy jedne. Nie wiem, na co oni w ogóle liczą. O kurde, no. Tak, to jest coś, co, co bym bardzo chciał, żeby autor poprawił, żeby dało się patrzeć, chociaż nie, może to już poprawił, żeby dało się patrzeć pionowo w dół, pionowo w górę, bo przez to, że trochę tego brakuje, to jest wiele sytuacji, że nie mogę porządnie wycelować. E, dobra, strzały mi się skończyły, a słyszę, że jeszcze tutaj grasują ci kolesie. Gdzie jesteś, dziadu jeden? Gdzie on jest? Przynajmniej jeszcze jeden powinien być, sądząc po tym, że muzyka się nie uspokoiła. A, tu jestem. Się zamaskował, kurczę.
A? A to cwaniak się schował. Gdzie on jest? No, nareszcie. I patrzcie, od razu muzyka się uspokoiła. To jest śmieszne, że, że muzyka tak działa w tej grze. Patrzcie, że oni coraz lepsze mają łupy. Ten miał meczetę przy sobie. To jest coś nowego, tego jeszcze nie było. Także bardzo miło z ich strony, że przynoszą mi takie hojne prezenty. Dobra, tutaj ma mamy już pełny plecak. Okej. Oj, puszka nawet. Jak miło. Dzięki, koleś. Coś tu jeszcze zostało? Okej, wszyscy już przeszukani. Na czym to ja skończyłem, zanim nam brutalnie przerwano te, tymi niekulturalnymi wybrykami prymitywnymi? Skończyliśmy na craftingu tutaj i na budowaniu różnych nowych maszyn. Także postawmy sobie... Kowadło już zrobiliśmy. Musimy odtworzyć nasz stary, dobry gun workshop, żebyśmy mogli zacząć znowu produkować broń. Dobra. Okej. I tutaj by utknęliśmy na tym, że fajnie byłoby odbudować sobie którąś z tych broni. I mamy części do M szesnaście. Bo potrzebujemy dziesięć gun parts. Zobaczmy, ile mamy. Mamy to i potrzebujemy dziesięć tego. Także jesteśmy już blisko celu, nie? Jeszcze parę wysp na, na, przeszukamy parę, paru bandytów rozwalimy i wydaje mi się, że będziemy mieli już możliwość zbudowania tego M szesnaście. I to byłaby fajna sprawa. Teraz autor dodał do gry jeszcze tego S M G i dodał jeszcze jakąś jedną broń, nie pamiętam, którą tam wymienił tutaj w tym. O, to jest dodane i jakiś pistolet. Wygląda trochę jak jakiś Luger, Mauser raczej, co ja gadam. O, rzeczywiście. Swoją drogą, nie wiem, czy wiecie, broń Hana Solo w Gwiezdnych Wojnach jest inspirowana, właśnie zbudowana na bazie tego pistoletu. <laughs> Taka, taki detal mały, ciekawostka. E, dobra, jeszcze, jeszcze chciałem zbudować jedną rzecz jakąś. E, tylko wezmę sobie więcej drewna. Ok, i zobaczmy, co możemy jeszcze zbudować. Mamy jeszcze Armor Workshop, który jest bardzo tani w konstrukcji, także postawmy sobie go gdzieś tutaj. Wiecie co? E, I zróbmy tak. Przestawię sobie, przestawię to, bo mi trochę przeszkadza. A? I postawmy sobie to gdzieś tutaj. Będziemy musieli powiększyć bazę, wiecie? Bo wygląda na to, że coraz nam tutaj ciaśnie, cia-, zbyt ciasno się nam to robi. Armor Workshop. Mamy. Dobra. Ok. I co tutaj możemy sobie zmontować? Uhuhu, ale dużo różnych fajnych atrakcji jest. E, mamy ten Ballistic Fiber. I mam... Aha. Broken Police Helmet potrzebujemy i Broken Police Vest. Tego nie mamy. Ale mamy, zdaje się, ten Army Vest, jak mnie pamięć nie myli, tylko nie mamy Steel Ingot. To nam trochę ogranicza możliwości. Nie, mamy Broken Military Vest. Okej.
Broken Tactical. Aha. Możemy to zrobić. Jeśli się nie mylę. Czyli tak, będziemy potrzebowali e, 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 czterech tych, tak? E, dziesięć, piętnaście, czyli tak, to, to i to. Zobaczmy. I rzeczywiście. Jej! Załóżmy sobie w miejsce naszej dotychczasowej zbroi, która i tak już była mocno uszkodzona. Bardzo fajnie, bardzo zadowolony jestem, super, dobrze wyszło. E, w sumie to to powinno być... Nie, nie, tutaj. Kurde, nie tu. Tu. No, także robimy coraz większe postępy. Będziemy musieli zbudować a, y, albo nowe piętro. To już wyrosło tak szybko? Nie chce mi się coś wierzyć. Nie, jeszcze nie. Jak to wyrośnie, to rozwalę te donice i stawimy sobie kolejne piętro, na którym będziemy następne rzeczy budować, bo wydaje mi się, że tu już jest trochę zbyt ciasno. Chyba żebyśmy dobudowali się w tamtą stronę i zrobimy sobie kuchnię z mieszkaniem w tamtej części, a w tej części zrobimy sobie magazyn z miejscem do craftingu. Wydaje mi się, że to będzie wygodniejsze troszkę, nie? Fajnie byłoby móc budować tego typu szafki, tylko że większe, bo aktualnie chyba nie mamy nic takiego, nie? Zobaczmy jeszcze dla pewności. Mm. Nie, nie mamy nic takiego. Widzę, że są jakieś szafy i kanapy i podobne różne atrakcje, e, które odblokowaliśmy, wydaje mi się, że za pomocą blueprintów. E, I zobaczcie, możemy na przykład sobie kanapę machnąć. <laughs> Niech sobie na razie stoi tutaj. I ona nie ma żadnego zastosowania poza tym, że jest po prostu dekoracyjnym przedmiotem. Także możemy urządzić sobie cały salon, który będzie całkiem fajnie wyglądał. Ale dobrze byłoby móc zbudować sobie regały, na których dałoby się układać te skrzynie na kolejnych półkach. Chociaż fakt, że można jedną skrzynię na drugiej postawić, w sumie też ułatwia robotę. Dobra, zobaczmy jeszcze szybko, co, co tutaj możemy zrobić z tych stacji roboczych. Bo, a, wiem, mieliśmy ten Improved Grill zrobić, bo to jest coś potrzebnego, tylko nie mam już komponentów. Chyba żebyśmy poświęcili trochę gumy i innych na, na, na zrobienie sobie tych komponentów w ten sposób, nie? Nie lubię tego robić, bo to jest kosztowne strasznie, ale z drugiej strony nie mamy za bardzo wyjścia. Dobra, i potrzebujemy jeszcze szkło. Gdzie to szkło jest tutaj? Wydaje mi się, że powinniśmy być w stanie robić szkło z, z piasku z dna, zebranego z dna e, wody. Wydaje mi się, że to powinno być takie, że to jest takie dosyć oczywiste rozwiązanie, nie? I dziwię się, że to nie jest dostępne. Dobra, na razie niech stoi tutaj.
Potem sobie zbudujemy osobno kuchnię, bo chodzi o to, że w tej kuchni możemy gotować różnego typu jedzenie, ale z-, często jest tak, że nie mam jakiegoś konkretnego składnika. E, chociaż w sumie moglibyśmy na przykład zrobić sobie butelkę, tylko gdzie tutaj ta butelka jest? A jest na przykład. Nie? I tu mamy coś takiego i take water jest i została, widzicie, nalana do butelki, więc mając grzyby, kurczak, nie mamy kurczaka, ale możemy alkohol zrobić, bo mamy ziemniaki. Mm. <laughs> I co, gotuje się już? A nie, trzeba dodać drewno, dobra. E, Okej. To niech się chwilę pogotuje, zobaczymy, co się stanie. E, a tutaj to działa tak samo jak stary grill, także jak mamy na przykład tutaj, widzicie tą rybę, to można ją po prostu klepnąć na tego grilla i ona się zrobi. Tak samo mamy tutaj te to i to jeszcze. E, energia, help. Ok, to bym sobie zjadł. Idealnie. A? O, alkohol się już zrobił. I, i co, możemy to sobie żłopnąć? Patrzcie, że butelka nam się zmultiplikowała. Mm, używany do kraftowania koktajli Mołotowa. Ok. Na razie sobie... Od... A, a co się stanie, jak to wypijemy? Zmniejszony głód i trust. Aha, i mniej będzie się nam chciało jeść i pić przez jakiś czas. Okej. Wydaje mi się, że to raczej odwrotne działanie alkohol <laughs> powinien mieć. Bo jak ja sobie wypiję, co mi się ostatnio bardzo rzadko zdarza, bo z oszczędności przestałem pić alkohol pół roku temu, ale jak mi się zdarzało więcej wypić, to zazwyczaj się robiłem bardziej głodny niż mniej głodny, ale to już inny problem. Dobra, będę kończył ten dzisiejszy odcinek, moi drodzy. W kolejnych odcinkach będziemy eksplorować następne wyspy oraz powiększymy sobie naszą, yy, naszą platformę, żebyśmy mieli gdzie pracować. Niestety będę musiał sporo czasu pomiędzy odcinkami znowu poświęcić na zbieranie materiałów, bo jak widać jest ich już niewiele i będzie trzeba znaleźć dużo złomu, zanim będzie można powiększyć tą platformę. Dobra, to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie koniecznie o łapkach w górę, komentarzach tak, dla statystyki. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach już niedługo. Dzięki wielkie, cześć.